W tym odcinku przedstawię kilka praw, które mają bardzo szerokie zastosowanie do zupełnie różnych zestawów danych. No i zacznę od prawa Benforda. Tutaj jest fragment tabeli z jego oryginalnej pracy. On przeanalizował ponad dwadzieścia tysięcy różnych wartości i one dotyczyły różnych tematyk, na przykład powierzchni rzek, populacji miast czy krajów, czy stałych fizycznych i tak dalej, i tak dalej. I to, na co patrzył, to na pierwsze cyfry z tych liczb. Powiedzmy, że mamy powierzchnię rzek. No i tam pierwsza ma tysiąc siedemset, kolejna dwa tysiące sześćset i tak dalej. Patrzymy na pierwsze cyfry. I on policzył taką prostą statystykę częstości występowania tych cyfr, tych pierwszych. No i w przypadku rzek, tutaj jedynka występowała trzydzieści procent około, dwójka gdzieś szesnaście procent i tak dalej, i tak dalej. I zwróćmy uwagę, że dla pozostałych cech populacji, stałych fizycznych i tak dalej, też jedynka jest tą najczęstszą. Potem dwójka, trójka i tak dalej. To już samo w sobie jest ciekawe, że rozkład pierwszej cyfry nie jest jakiś jednorodny, tylko to jedynka występuje najczęściej, potem dwójka, trójka i tak dalej. Co więcej, jak porównam te różne cechy, to te poziomy są dość, dość podobne. Tutaj policzę sobie to średnią, więc jedynka około w trzydziestu procentach występuje jako ta pierwsza, dwójka w osiemnastu procentach i tak dalej, i tak dalej. I on sformułował na podstawie tych obserwacji właśnie takie prawo, które możemy zapisać w ten sposób, że prawdopodobieństwo wystąpienia jakiejś cyfry d jako tej pierwszej znaczącej to jest logarytm przy podstawie dziesięć z jeden plus jeden przez d. No i na przykład według takiej formuły prawdopodobieństwo wystąpienia jedynki to jest logarytm przy podstawie dziesięć z jeden plus jeden przez jeden. No i jak się to policzy, to wyjdzie tak około zero przecinek trzy. No i to samo można zrobić dla pozostałych cyfr, czyli dla pierwszej, drugiej, trzeciej i tak dalej, aż do dziewiątej. I tutaj przedstawiłem taki, też, też to na wykresie. I zwróćmy uwagę, że to właśnie te dane, które tutaj są w tabeli, spełniają to prawo. Oczywiście nie w taki ścisły matematyczny sposób, ale co do tendencji, że jedynka jest znacząco częstsza i potem odpowiednio coraz mniej. Zobaczymy sobie też kilka przykładów, które przygotowałem. Zacznę od czegoś takiego. Wygenerowałem sobie tam z tysiąc takich rzutów monet-, monetą, orzeł, reszka i tak dalej. Powiedzmy, że coś takiego dostaliśmy. Orzeł, reszka, orzeł, reszka, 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 orzeł, reszka, reszka, orzeł i tak dalej. Patrzę, ile występuje takich reszek pod rząd. Tu jest na przykład jedna, tu jest trzy, tu jest dwie i tak dalej. I to, co tutaj jest przedstawione, to jest rozkład częstości właśnie tej liczby reszek, które występowały w takim ciągu. No i zobaczmy, że jedynka występuje znacznie częściej, potem dwójka, trójka i tak dalej. W ten sposób, patrząc na taki wykres, można rozpoznać, czy moneta jest na przykład symetryczna. Więc to jest jakby tego typu zależność. Oczywiście ona tutaj nie pokrywa się z tymi wartościami, ale chodzi mi o samą tendencję.
No ale można by też pomyśleć, że no to jest taki trochę abstrakcyjny przykład, być może dla danych rzeczywistych tak nie jest, więc sprawdziłem to. To, co jakby tutaj jest ten wykres, to, to są te dane, które już tam kiedyś sobie analizowaliśmy. Stężenie P M dziesięć to są te cząstki takie zawieszone w powietrzu, tam o średnicy mniejszej niż dziesięć mikrometrów. Z Jeleniej Góry dwa tysiące dwudziestego trzeciego z tego roku. One tam były co godzinę mierzone. I patrzyłem na pierwszą cyfrę tych wyników. To były takie wyniki typu na przykład zero, zero dwadzieścia trzy. Tak rzucam teraz jakieś liczby, żebyśmy sobie zobaczyli, o co chodzi. jeden, zero, piętnaście. To tutaj pierwszą cyfrą znaczącą jest jakby dwójka. Tutaj jakby jedynka i tak dalej. Zrobiłem właśnie taki rozkład częstości tych, tych pierwszych, pierwszych liczb znaczących, pomiędzy ewentualnie właśnie te zera. I tak ono to mniej więcej wygląda. Czyli zwróć uwagę, że też co do zasady jest spełnione to prawo Benforda. Czyli jedynka występowała znacznie częściej jako pierwsza cyfra, potem dwójka i tak dalej. Tu oczywiście są jakieś lekkie odchylenia, ale co do zasady to jest tego typu tendencja. I jeszcze przeanalizowałem też opady w Zakopanem za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci opady. To są te dane, które sobie analizowaliśmy przy okazji szeregów czasowych. I zwróćmy uwagę, że tutaj też jest ta tendencja, co do zasady. Mówię, tam są lekkie oczywiście odchylenia, ale co do zasady to jest jakby ten trend. Bardzo ciekawe, prawda? Można by pomyśleć na podstawie takich wyników, że to może coś jest z liczbami po prostu, że jedynka występuje znacznie częściej, dwójka później i tak dalej. Otóż nie. Tutaj narysowałem taki wykres, gdzie wygenerowałem sobie y, tam odpowiednią ilość kolejnych liczb naturalnych i policzyłem stosunek częstości, znaczy stosunek, czyli właśnie częstość występowania tych cyfr z jedynką. No to oczywiście na początku jest jeden, no bo jak mam jedną cyfrę, no to to jest jedynka, no ale potem jak mam jedynkę, dwójkę, może napiszę też to, żeby to było jasne, jak jest jedynka, no to jest jedna cyfra, tylko jedynka. Jak mam jedynkę, dwójkę, to cały czas jest tylko jedynka, jedynka, dwójka, trójka i tak dalej do dziewiątki cały czas jest tylko jedynka, ale potem na przykład jak mam jedynka, dziesięć, jedenaście, no to nam przy, przyrasta liczba tych, tych, tych z dziesiątką. Dlatego tu na początku obserwuję spadek, a potem wzrost i potem znowu będę spadek i tak dalej. Tu jest skala logarytmiczna na osi O X, czyli one jakby rosną o rzędy wielkości. Tu jest jakby jeden, tu jest dziesięć, tu jest sto i tak dalej, tysiąc i tak dalej, i tak dalej. Więc tu oczywiście obserwuję przyrost, dlatego że mam właśnie to jedenaście, dwanaście, trzynaście, ale potem będzie spadek, bo długo nie będzie cyfr, które się zaczynają od jedynki, na przykład dwadzieścia, coś, trzydzieści, coś i tak dalej. I widzimy, że one nie dążą do jakiejś takiej specjalnej wartości, one sobie tak oscylują tutaj. Więc to, to, że tak obserwujemy tego typu rozkład, nie wynika z jakiegoś specjalnego zachowywania się liczb rzeczywistych, czy tam liczb naturalnych w tym przypadku. Myślę, że dość taka ciekawa własność. Tutaj jeszcze na pewno może warto powiedzieć, dlatego że formalnie to jest prawo Benforda, ale też wcześniej zajmował się tym Newcomb. Więc jakby to nazwisko też myślę, że warto sobie gdzieś zapamiętać. Newcomb. On też to zauważył, natomiast no, Benford formalnie to zapisał, też bardziej przeanalizował właśnie więcej tych wyników, więc jemu się to przypisuje, ale trzeba być świadomy, że kilkadziesiąt lat wcześniej też były takie pierwsze obserwacje tego fenomenu.
Tutaj to też nie jest tak oczywiście, że wszystkie zestawy danych, jakie sobie tylko wymyślimy, no to one tak będą się spełniały. W praktyce chodzi o to, żeby to były tego typu dane, które nie mają takich naturalnych ograniczeń. Jak na przykład były te opady, no to teoretycznie ten opad może być dowolnie duży i dowolnie mały. Natomiast na przykład tak, takie coś jak wzrost, no to tutaj nie będzie spełniało prawa Benforda. Jeżeli na przykład mamy jakieś dane typu, że tam one są między, nie wiem, sto pięćdziesiąt a dwieście centymetrów, no to większość się będzie zaczynała od jedynki i nie będzie zasadniczo innych. Więc dla tego typu danych no nie ma prawa Benforda. To muszą być takie dane, które występują bardzo w szerokim zakresie, na przykład dziesiątki, setki, tysiące i tak dalej. I nie nakładamy jakichś właśnie jakichś naturalnych ograniczeń, czyli mogą być dowolnie duże. To jest dość ważne. Można pokazać, co ciekawe, takie, tak matematycznie, że to prawo Benforda jest związane z tym, albo równoważne nawet, że logarytm z jakiejś właśnie wartości, że to ma rozkład jedno, jednostajny. Ale to się sprowadza do tego, co powiedziałem, że może występować w naszej, jakby w naszym, naszych zestawach danych takie wartości zarówno bardzo małe, jak i bardzo duże. Czyli są prawdopodobne, jakby równie, równie prawdopodobne nawet powinny występować, to wtedy prawo Benforda wynika, powiedzmy, czysto matematycznie jakby z takiego faktu. To jest pierwsze. Teraz powiemy sobie o czymś innym. O regule Pareto. O tej regule czasami mówimy też reguła dwadzieścia osiemdziesiąt albo osiemdziesiąt dwadzieścia i ona mówi coś takiego, że osiemdziesiąt procent efektów, może napiszę efekty, pochodzi z dwudziestu procent przyczyn. Taki dość ogólnym jakby, yy, tak ogólnie to wyraziłem. Może dam od razu kilka przykładów, żeby sobie to uświadomić, o co tutaj chodzi. Na przykład dwadzieścia procent, powiedzmy, że mam jakiś sklep. Okazuje się, że tak około dwadzieścia procent klientów dostarcza osiemdziesiąt procent zysków. Inny przykład. dwadzieścia procent kierowców powoduje osiemdziesiąt procent wypadków. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście też nie należy się aż tak bardzo przywiązywać do tych liczb dwadzieścia osiemdziesiąt. Tutaj chodzi bardziej o, no żeby wiedzieć, że to jest tego typu rząd, dwadzieścia do osiemdziesięciu. Czyli stosunkowo mały procent jakiejś populacji powoduje duży, duży jakby stosunkowo efekt. Na przykład właśnie z tymi klientami, czy z tymi kierowcami. Może też na przykład coś takiego, może jeszcze podamy sobie innego typu. dwadzieścia procent ubrań nosimy przez osiemdziesiąt procent czasu. To są oczywiście tak już trochę bardziej żartobliwe, ale też można by je podrzucić pod, pod, pod tego typu tutaj zastosowanie.
I to wynika z rozkładu, jakim rządzą się dobra. Może zrobię jeszcze takie krótkie wprowadzenie, trochę, trochę zejdziemy na inny temat, ale po to, żeby lepiej było zrozumieć to, co będę chciał pokazać. Powiedzmy, że rozważamy sobie wzrost w jakiejś populacji. To jest zmienna losowa, niech ona będzie opisana rozkładem normalnym ze średnią, no na przykład, nie wiem, sto, dajmy sobie sto siedemdziesiąt i dwadzieścia. No to to jest taki, to jest taki Gauss, tutaj jest jakby sto siedemdziesiąt i dwadzieścia, yy, i dwadzieścia to jest jakby to odchylenie. Mogę zadać takie pytanie, jakie jest prawdopodobieństwo, że x będzie na przykład większe od dwieście? Czyli to by tutaj, zaznaczę sobie dwieście. Formalnie jest to pole pod tym wykresem i to by mi mówiło o odsetku osób, które mają właśnie ten wzrost ponad dwieście w tej populacji. To jest taki rozkład normalny, tak można przybliżyć powiedzmy no tutaj wzrost. Natomiast jeżeli chodzi o takie dobra, jak na przykład jakieś bogactwa, jakieś dochody, zasoby i tak dalej, one często mają taki powiedzmy no nie, niejednorodną dystrybucję. To nie jest rozkład normalny, który by je opisywał, tylko raczej tutaj rozkład właśnie jest jakby rozkład Pareto. Ta funkcja gęstości wygląda bardziej w ten sposób. Tu jest jakiś minimal, jakaś minimalna wartość takiego dobra i tak wygląda mniej więcej taka funkcja gęstości. Tutaj jest na poziomie zero, bo X M z definicji jest jakby tą najmniejszą wartością tego dobra, które może być. To może być właśnie na przykład jakieś wynagrodzenie, tak sobie o tym możemy myśleć. I ta funkcja nam tutaj bardzo szybko będzie malała. To będzie określał jeszcze taki inny parametr alfa. Czyli może napiszę też rozkład Pareto. On ma właśnie te dwa parametry, alfa oraz X M. X M to jest ta najmniejsza wartość dobra, a alfa mówi troszkę, jak będzie, jakie będzie nachylenie tej prostej, od jakiego poziomu też jakby tutaj zaczynamy. I teraz, jeżeli bym sobie ten alfa mogę oczywiście jakoś tam szacować w oparciu o dane rzeczywiste i tak jak mówiłem jeszcze raz, rozkład takich dóbr nie wyraża się rozkładem normalnym, tylko właśnie rozkładem tego typu. Czyli większość tutaj jest jakby na niskim poziomie stosunkowo i dopiero mało osób tutaj ma dość dużo. Jeżeli przyjmę sobie alfa na poziomie tak około jeden przecinek szesnaście, to można pokazać dość łatwo, nawet miałem to rozpisać, ale bałem się, że, że, że wyłączycie w tym momencie, ale jak będziecie chcieli, to mogę dołączyć taki powiedzmy matematyczny dowód tego. To tutaj cztery x m wtedy pojawi się dwadzieścia procent obserwacji jakby w tym ogonie. Czyli przy takim alfa, który wydaje się taki dość rzeczywisty, dla różnych danych to oczywiście będzie różna wartość, ale przy takim alfa, jeżeli tutaj oznaczę sobie cztery x m, czyli cztery te minimalne, to w tym ogonie będzie znajdowało się dwadzieścia procent wszystkich obserwacji. I teraz jeżeli policzy się właśnie udział tych dóbr, tych osób z tego ogona, do całości, to okaże się, że to jest właśnie osiemdziesiąt procent dóbr. To wynika bezpośrednio z definicji rozkładu Pareto. Nie będę też podawał samej formuły na to, no dlatego że nie wykonuję tutaj tych obliczeń, ale by Was to bardziej interesowało, to mogę jeszcze kiedyś do tego wrócić. Ale takie dość też myślę ciekawe. Można to matematycznie sformalizować. Najważniejsze jest to, że właśnie dobra mają tego typu rozkład, nie ten. I to, to są po prostu własności tego rozkładu. Te dwadzieścia osiemdziesiąt to oczywiście jest dla tego konkretnego alfa, natomiast jak to alfa będzie odpowiednio większe albo mniejsze, no to to się będzie lekko różniło. Ale to jest tego typu rząd. Dość ciekawe i też dość uniwersalne, jak widzimy, dotyczy różnych zupełnie rzeczy. Teraz kolejna rzecz, to jest prawo Zipfa. Tutaj chodzi o coś takiego, że weźmy sobie jakiś taki tekst dowolny, w jakimś dowolnym języku, na przykład angielskim, polskim i tak dalej. No i mamy tam jakieś słowa. Słowo pierwsze, słowo drugie, słowo trzecie i tak dalej. Liczymy sobie częstości występowania słów. Czyli powiedzmy, że jest jakieś pierwsze słowo, jakieś drugie słowo, trzecie słowo i tak dalej. I patrzę, jaką, jaka jest jakby częstość występowania. Czyli na przykład, nie wiem, to występowało tam jakoś jedna dziesiąta, to występowało dwie dziesiąte, to występowało na przykład cztery dziesiąte. Takie przykładowe wartości piszę. To są częstości występowania tych słów. To możemy oczywiście policzyć. To jest ile razy wystąpiło dane słowo do liczby wszystkich słów w tekście. Czyli jedna dziesiąta znaczy, że raz się pojawiło na dziesięć, na dziesięć wszystkich słów, które były w tekście. I teraz, jeżeli mam przykładowo te trzy, to nadajemy im też rankingi. Ranking to, to będą kolejne liczby naturalne i od jedynki zaczynamy od tego, który występował najczęściej. Czyli to by na przykład miało słowo miało pierwsze jedynkę, to by miało dwójkę, a to by miało trójkę. Czyli to są rankingi, a to były częstości. Okazuje się, że zachodzi coś takiego, że jak pomnożę sobie częstości razy rankingi, to to jest w przybliżeniu konstans, czyli stałą wartość ma. Jeżeli tak, no to częstość jest równa właśnie tej stałej przez R. Czyli to jest taki wykres tego typu. No i właśnie tutaj widzimy. Tutaj wygenerowałem go dla Harry'ego Pottera. To są kolejne słowa, które występowały, te najczęstsze. A tu są zliczenia, ale też mogą być częstości, czy jeszcze unormowane. No i widzimy właśnie tego typu zależność. Też takim ciekawym, troszkę kontynuacją powiedzmy taką tego prawa Zipfa jest prawo Heapsa też, które mówi coś takiego, że V równa się, napiszę na razie może zależność, K razy N do potęgi beta, gdzie V to jest liczba unikalnych słów, N to jest liczba wszystkich słów, które rozważamy w jakimś tam tekście po kolei, czyli na przykład mam przykładowo dziesięć pierwszych słów. To będzie, wtedy n, wtedy n będzie równy dziesięć, natomiast V to będzie liczba tych unikalnych, które tutaj są. Na przykład to może być sześć. To okazuje się, że w taki sposób właśnie rośnie nam tutaj V w zależności od n. To beta w praktyce jest, jest takim współczynnikiem mniejszym od jeden, To też wygenerowałem dla Harry Pottera tutaj. Wziąłem takie kolejne długości jakby tej książki, aż do pięciu tysięcy słów i tutaj jest jakby V. Też oszacowałem te parametry, to jest chyba gdzieś tutaj przedstawiłem. I wtedy C tam wyszło, dla tych danych, co robiłem, wyszło około trzy przecinek dwa, natomiast beta wyszła zero przecinek siedem. Właśnie mniejsze od jeden. I teraz to mówi mniej więcej coś takiego, że jeżeli mamy coraz dłuższe teksty, no to oczywiście będzie też wzrastała nam liczba tych unikalnych słów, ale ten wzrost jest stosunkowo coraz mniejszy. Czyli wraz, wraz z kolejnymi, yy, kolejnymi słowami z tekstu mamy też wzrost słów unikalnych, ale ten, jakby ten wzrost jest coraz słabszy. Przez to, że właśnie tu jest ten parametr beta, który jest mniejszy od jeden w praktyce. I jak dopasowałem tą krzywą, to on idealnie tutaj pasuje, jeżeli tą zależność nałożyłem jakby na te dane z tymi parametrami. To ciekawe, właśnie to prawo Heapsa jest takim szczególnym przypadkiem prawa Zipfa, a prawo Zipfa też można wprowadzić z reguły Pareto, więc one nie są tak jakoś od siebie specjalnie odosobnione. Jeszcze na sam koniec może powiem, że tutaj dałem przykłady takie lingwistyczne od-, odnośnie tych dwóch ostatnich praw, ale one są dość uniwersalne, nie tylko dla, nie tylko są jakby spełnione dla takich danych właśnie odnośnie języków, ale też innych, na przykład jakichś zapytań do baz danych i tak dalej, i tak dalej.